Szkolny Klub Bezpieczeństwa to jeden z elementów międzynarodowego programu edukacyjnego Renault pod nazwą Bezpieczeństwo i mobilność dla wszystkich.
Szkolne kluby bezpieczeństwa mają przede wszystkim za zadanie poprawiać bezpieczeństwo, a także dbać o to, aby dzieci, a przy tym i dorośli, czuli się bezpiecznie na drogach i funkcjonowali bezpiecznie na tych drogach. Szkolny Klub Bezpieczeństwa organizował liczne akcje, różne kampanie, konkursy i taką najpoważniejszą naszą kampanią była kampania Rowerem przez życie. Kampania ta przede wszystkim miała propagować turystykę rowerową. W ramach tej kampanii zorganizowaliśmy różne konkursy, turnieje, zorganizowaliśmy mitingi z policjantami, a przede wszystkim położyliśmy nacisk na turystykę rowerową.
Wdrażane były ogólnopolskie programy, a w nich Klub Bezpiecznego Puchatka. Szkoła wzięła udział w konkursie Twój pomysł, Twoja inicjatywa. Dzieci z Jaworzyny zorganizowały kampanię Rowerem przez życie.
Kampania Rowerem przez życie to kampania, którą zgłosiliśmy do tego konkursu. Opisaliśmy nasze działania, wysłaliśmy zdjęcia. No i rzeczywiście udało się. Zostaliśmy docenieni. Dwunastoosobowa komisja w Warszawie uznała nas za finalistów.
Autorzy pięciu finałowych projektów będą rywalizować o główną nagrodę podczas krajowego finału konkursu, który odbędzie się w Warszawie. Dzieci cieszą się na samą myśl o wyjeździe.
Bardzo się cieszę, ponieważ to jest wielkie osiągnięcie być tak daleko. Ale wszystko zawdzięczamy naszej pani. Myślę, że największą frajdą jest po prostu przedstawienie.
To jest po prostu fajnie, jedziemy do Warszawy, tam będzie przedstawienie, będziemy po prostu w finale jesteśmy, to nas cieszy.
Nie spodziewaliśmy się tego, że wygramy. Będziemy mieć przedstawienie Rowerem przez życie i przedstawimy, jak bezpiecznie jeździć i pokażemy, jak jest się źle ubranym, dobrze i jak powinno się jeździć.
Cieszę się, bo będziemy tam występować i jesteśmy w finale. Myślę, że wygramy.
Zwycięzcy będą reprezentować Polskę na międzynarodowym finale konkursu we Francji. Zwieńczeniem finału będzie wycieczka do parku Euro Disneyland pod Paryżem.